Hello, cześć.
Cześć!
Witamy wszystkich. Z tej strony Hubert i Sebastian. Nie dam Ci dojść do głosu teraz.
Okej.
Czyli co mamy? Dwa blistry reprezentacji Polski, karty kolekcjonerskie premium, 28 kart. Z tyłu widzicie, co można zdobyć. Ile to kiedyś kosztowało? Wydaje nam się po otwarciu 8 dotychczasowych, że chyba nie za bardzo warto. Mamy tak, żółte, paralel do 99, do 50 i 1 na 1. Ale ja w to nie wierzę w ogóle. Uważam, że to jest kłamstwo. <laughs> Ściemniają. Dobrze, otwieraj, Hubercie. Teraz się możesz przywitać.
Cześć!
Pierwsza saszeta.
No i mamy nadzieję dużą.
Żadnych nadziei.
Duma Polski Zalewski.
Nie wierzę w to. Co to jest?
Frankowski.
Frankowski.
Kędziora. Moder. Grosicki. Duma Polski Cash i Orły Milik.
To na takim przyspieszeniu to będzie chyba wszystko. Nie no, nie. Żartowałem.
Klich.
Pomału, pomału, Hubert.
Szymański.
Spokojnie.
Góralski.
Powoli.
Duma Polski Kozłowski. Skorupski. Kiwior. Duma Polski Szczęsny. Duma Polski Kamiński. Duma Polski Buksa. Krychowiak. Bednarek. Płacheta. Duma Polski Grosicki. Orły Kamiński. Ostatnia paczka w tym oto blistrze. I zaraz otwieramy kolejne.
O, jakiś taki fajny.
Nie fajne, nie, taki zwykły.
Był taki?
Szczęsny, Puchacz, tak, Linetty, Świderski, Glik, Lewandowski, Orły Zieliński.
Ale żeś to otworzył.
Wiem, że bolą oczy.
Bolą, bolą.
Duma Polski Świderski, Jóźwiak, <laughs> no, Duma Polski Buksa, Grosicki, Glik, Lewandowski, Duma Polski Cash.
Trafy też bolą.
Oj. No staram się.
Hubert, no nie. Proszę cię.
Szczęsny, Kędziora,
Tak chwyć ładnie.
Zalewski, Nikola Zalewski, Duma Polski, Krychowiak, Żurkowski, Orły Kamiński.
Patrz, da się.
Tamte paczki mnie nie lubiły. Duma Polski Zieliński, Bereszyński, Gamny, Duma Polski Klich, Buksa, Duma Polski Szczęsny, Orły Zieliński.
I ostatnia saszeta.
Lecimy z ostatnią. Oby tutaj była szczęście. Duma Polski Kamiński, Szymański, Moder, Świderski, Zieliński, Piątek, Duma Polski Grosicki. I na tym kończy się nasza seria
Seria 5 odcinków z jak to? Karty kolekcjonerskie premium.
Nyskie Premium, które nie są wcale takie premium.
Znaczy, no my po prostu nie mamy szczęścia. No nic, dziękujemy, zapraszamy na kolejne odcinki.
Może wy będziecie mieli.
Tak, tak, my trzymamy kciuki za Was. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiamy, pa.
Pa.